Co siać w styczniu? Jeżeli się zastanawiacie, co możecie wysiać w styczniu, to na pewno możecie wysiewać już papryki. Czy to papryki ostre, czy słodkie, to teraz zacznijcie je wysiewać. Moje papryki, które wysiewałam w grudniu, wyglądają już tak. A te, które wysiałam w styczniu, jeszcze nawet nie wschodzą. Papryka ma bardzo duży i długi okres wschodu i żeby cieszyć się dojrzałymi paprykami w sezonie, no niestety musimy papryki wysiewać bardzo wcześnie. Moje papryki wyglądają tak. Oczywiście, jeżeli chcecie sobie wysiać papryki, a macie na przykład jakieś stare nasiona i chcecie zobaczyć, czy mają zdolność do kiełkowania, czy nawet przyspieszyć po prostu yy, to, żeby wasze sadzonki papryki szybciej wzeszły, możecie je podkiełkować. Czy to na waciku jakimś, czy jak ja to robię na przykład yy, na takim papierze ręcznikowym. Tu na przykład sobie kiełkuję już moje pomidory, bo niedługo będziemy też siać pomidory, już za dwa tygodnie. A tak myślę, że około dwóch tygodni niecałych będą kiełkować mi właśnie te nasiona i takie podkiełkowane nasionka będę od razu sadzała do takich wielodoniczek. Jedno nasionko do każdej komórki, tak? Możecie wysiewać też w styczniu swoje pelargonie rabatowe, czy to zwisające, czy petunie. Dlaczego możecie teraz? I dlaczego w ogóle wysiewać teraz? Ano, żeby cieszyć się pelargoniami i petuniami już w maju, które ładnie, pięknie nam kwitną. Moje pelargonie i petunie zostały wysiane dwa tygodnie temu i wyglądają one tak. Dostają już liści właściwych, a że siałam do takich malutkich doniczek, to niedługo będę je pikowała do osobnych, większych doniczek.
Eee, I teraz jest takie pytanie. Czy w styczniu możemy wysiewać pomidory? Jeżeli jesteś początkujący i dopiero zaczynasz swoją przygodę z rozsadami, to odradzam. Nie wysiewaj. Ale jeżeli już nie jesteś taki początkujący i na przykład któryś sezon już sobie wysiewasz i masz lampy doświetlające, to możesz wysiać. Ja mam lampy doświetlające, które kupiłam w tym roku. No i zrobiłam sobie taki eksperyment, wysiałam sobie w grudniu już, pod koniec grudnia. Ładnie mi wykiełkowały, wzeszły, za dużo się nie wyciągnęły pod tymi lampami, są ładne, zdrowe. Ostatnio je pikowałam. I tu mam taką swoją właśnie paletkę z, z tymi przepikowanymi moimi pomidorami. I wyglądają one tak. Takie przepikowane pomidorki. Najlepiej pikować właśnie w dni pochmurne. E, ja podlewam od razu od dołu kwasami humusowymi i bakteriami, a po tygodniu będę już podlewała raz na dwa tygodnie nawozem do pomidorów. Tak samo jak te pelargonie, jak je tylko przepikuję do osobnych doniczek, tak podleję je kwasami humusowymi i bakteriami, a po tygodniu już będę dawała nawóz do pomidorów. Ja swoje pomidory w tym roku wsiałam na próbę w grudniu, a tylko dlatego, że mam lampy doświetlające, bo w tym miesiącu, styczniu, jest za mało światła słonecznego, żebyśmy mogli wysiewać pomidory, bo one po prostu nam się strasznie wyciągną i takie sadzonki nie będą mogły się nadawać nawet do tego, żeby je jakoś uratować, bo będą nadmiernie wyciągnięte. Chociaż jeżeli macie wyciągnięte, będziecie mieli wyciągnięte sadzonki pomidorów, to pamiętajcie, że przy pikowaniu pomidorów do większych doniczek zawsze możecie te pomidory po prostu przepikować aż po same liścienie. A co to są liścienie? Ktoś mnie może się zapytać, co to jest liścień. Już ja tu wyjmę pomidorka. Pierwsze liście, które wychodzą, to są te i nazywają się liścienie.
Te drugie to są liście właściwe. I ja pikuję swoje pomidory wtedy, kiedy pokażą mi się liście właściwe. Wtedy tak przepikowane szybko pomidory, tylko jak tylko dostaną tych liści właściwych, ja im po prostu nie uszkadzam tak strasznie systemu korzeniowego, bo on jeszcze nie jest taki rozrośnięty. Taka sadzonka szybciej dochodzi do siebie po przepikowaniu i szybciej po prostu zaczyna znowu ładnie, pięknie rosnąć. Więc pamiętajcie, kochani, możecie wysiewać pomidory teraz, już w styczniu, ale tylko jeżeli macie lampy doświetlające. A jeżeli ich nie macie albo jesteście początkujący w tym temacie, to wstrzymajcie się tak gdzieś do połowy lutego. Wtedy tego światła słonecznego będzie więcej i takie nasze rozsady nie będą się aż tak nadmiernie nam po prostu wyciągały. Jeżeli chodzi o ten filmik, to wszystko w tym temacie. Tak jak mówię, możecie już zacząć podkiełkowywać swoje yy, tam pomidorki, jakie będą, będziecie chcieli, żeby po prostu te nasze sadzoneczki szybciej wzeszły nam. Ale na pewno, jeżeli nie macie tych właśnie lamp doświetlających, no to jeszcze z tymi pomidorkami się wstrzymajcie. W ogóle to będzie odcinek, kiedy będziemy siać pomidory już wtedy, kiedy już tak naprawdę będzie do tego czas. A jeżeli chcecie cokolwiek wysiać, to właśnie petunię, pelargonię możecie teraz wysiać. Możecie wysiać teraz sobie na rozsady papryki, bo one bardzo długo wschodzą, nawet do miesiąca czasu. No i możecie już, jak chcecie, to wysiać sobie kobeę pnącą, której ja w tym roku po prostu nie będę wysiewała, bo miałam rok temu i w tym roku coś nowego będę wysiewać. <laughs> Po prostu. Mam nadzieję, że już wiecie, co macie wysiewać teraz w styczniu, a z czym się na przykład wstrzymać, żeby jeszcze nie wysiewać. No to tyle.